Dzień dobry, witam Was ponownie w Gminnym Ośrodku Kultury w Brójcach. Nazywam się Elżbieta Bajon, jestem instruktorem do spraw kulturalno-oświatowych. Dzisiaj Was zapraszam na zajęcia twórcze, więc będziemy dzisiaj mieć naprawdę twórczo. Przygotowujemy, będziemy robić właśnie takie artystyczne malowanie, nakładanie kleksowe. Zobaczycie, fajna zabawa, a powstają tak fajne, fantastyczne obrazy. A teraz jest to na topie, nowoczesne, więc możemy się pobawić. Zapraszamy tylko do zakupu rodziców, o kupno podobrazia, jakiegoś podkładu. Myślę, że ogólnie dostępne w każdym sklepie z farbami. Można poszperać, nieraz promocyjnie kupić takie beltramy, ewentualnie może to też być płyta pilśniowa, fajnie wykończona. Możecie nakleić wikolem płótno, możecie to sami zrobić, ale po co, skoro można naprawdę kupić nieduże za nieduże pieniążki i zapraszam do zabawy. Prócz tego musicie sobie naszykować folię, zwykła folia. Może być też koszulka sztywniejszej oprawy na dokumenty już wielokrotnego użytku, bo nam będzie to tylko potrzebne do zabrudzenia. Zobaczycie później w dalszym ciągu jak. Przygotowujemy sobie teren do pracy, czyli zakrywamy to wszystko folią, ewentualnie gazetą, papierem, czymkolwiek. Szykujemy farby akrylowe. Wszystko jedno jakiej firmy. Może być naszykowana szczoteczka do zębów, jakiś pędzel stary, stempelki o różnych strukturach, gąbki. Będziemy wykorzystywać nawet rozprowadzenie kartonikiem, czymkolwiek innym. Nie wiem, może to być różnego rodzaju wałek. To już wasza dowolna twórczość. To ma być fajna, super zabawa. Farbę będziemy nakładać stópki w formie kleksów. Jak ktoś boi się, że ma uczulenie na farbę czy coś, może wykorzystać gumowe rękawiczki, do czego proponuję, ale te farby po wyschnięciu schodzą jak skórka. Dodatkowa zabawa, atrakcja, bo to fajnie zaczyna się. No i zaczynamy. Nakładamy sobie farby kleksowo, jakie kolory chcemy w różnej odległości, w różnych miejscach. Różne kolory. Ja naprawdę się nad tym nie zastanawiam. Jak będzie za mało, to dołożymy. Zobaczycie, jak to śmiesznie wygląda. Pierwsze koty za płoty. Ja też nie wiem, co mi dzisiaj wyjdzie. <laughs> Za każdym razem zawsze coś innego.
I też jest propozycja, że fajnie jest, jak się dużo ich nakłada, ale też jeszcze lepiej, jak niekoniecznie dużo. <laughs> Ciemniejsze, jaśniejsze. Uwielbiam żółty. Tak, bardzo fajnie. No. Jeżeli komuś się nałoży zbyt wiele farby, to też się nie martwimy, bo możemy wykorzystać jeszcze jedno takie podobrazie obok i jak za dużo będziemy mieć farby na folii, to możemy zrobić jeszcze bliźniaczy obraz, taki sam, odbicie lustrzane, tylko zmienić troszeczkę jakąś tam strukturę przy tym. Ja jeszcze dalej jestem w toku nakładania. Nie użyłam wcale brązu, a też przecież mogę. No i teraz na przykład użyję zwykłej folii. Zobaczcie. Nakładam. I teraz się bawię. Mogę przeciągać palcami we wszystkie strony. Mieszam. Dobrze jest też naciągnąć wałkiem we wszystkie strony. Proszę. Szczoteczką. Co tam macie, możecie wykorzystać. Poprzeciągać we wszystkie strony. Pokazałam najprostszy sposób, bo przecież też malutkie dzieci mogą się tym wszystkim bawić. Na razie nam wychodzi kolorowa plama. A teraz punkt kulminacyjny. Będziemy ściągać folię. Super.
Tą folię można wykorzystać na jeszcze raz na taki sam splot. Teraz sobie troszeczkę zrobię inaczej. Odkładam farby. Nanoszę troszeczkę na szczoteczkę. Użyję sobie rękawiczki. Jakieś niedociągnięcia wyjdą. Można użyć pałeczki i ewentualnie przeciągnąć strukturę. Możecie narysować, nanieść jakieś plamki. Ja mam na przykład tu taki stempelek, który mogę wykorzystać, żeby zrobić coś innego, inny kolor. Zobaczcie. Struktura na przykład kwiatuszka odbitego. Nie musimy być artystami, a wy możecie stworzyć jeszcze naprawdę coś całkiem innego. Ja teraz wykorzystam skóry. Zobaczcie, szczoteczkę. Super. Mogę odbić palca na ciemniejszej strukturze czarnej. Teraz na przykład mogę złapać jeszcze. Proszę, zobaczcie. Więcej żółci. Naniosłam. Możecie sami cokolwiek stworzyć innego. Możemy jeszcze wykorzystać zaschnięty pędzelek. Poprzeciągać. Ja uważam obraz za zakończony. Miłej zabawy życzę. Do zobaczenia w następnych zajęciach. Zapraszam.